Problem jest taki, że dobrzy robią bardzo dużo, słabi robią bardzo, bardzo mało. Rozumiesz, na czym polega problem? Że średnia jest ok w ich statystykach. Średnio gracze grają do dupy. Średnio nie grają super kołowcami, tak? One nie robią najwięcej uszkodzeń, nie mają najwięcej expa. Problem jest w tym, że nie ma równowagi między słabymi i dobrymi. Dobrzy mogą za dużo, słabi robią za mało, bo jest to zbyt trudne, zbyt skomplikowane. Na tym jest jakby cała kwestia. Gdyby dobrzy nie robili tak dużo, to byłoby spoko, ale dobrzy robią problem. Dobry gracz może zrobić za dużo tym po prostu. O, i na przykład ja mam takiego gościa, co mi ginie czołgiem lekkim na początku. Oni mają kołowca, który kapuje bazę i tu jest problem. Ja mam nuba, on ma kozaka w kołowcu, pewnie ukrył staty fiolet jakiś i on będzie teraz gnębił mnie, bo będzie kapował i w ogóle. I tu jest problem, że jeden light jest do dupy, drugi jest dobry. Jak można zginąć na początek ruskim lightem? Nie wiem, co zrobił gościu, ale no słabo. Bo ruski light no to ma super maskowanie, więc ja nie wiem, jak go wykryli w ogóle. Ale no to jest nieważne, każdy ma prawo zginąć. Chodzi o to, że takie sytuacje zwykle wynikają z podziału na umiejętności. Jeden jest super, drugi nie jest super i dlatego kołowce nie dostają nerfa, bo słabi robią bardzo mało nim. Tak to wygląda w praktyce. Bo gdyby statystyki pokazywały, że kołowce są mega przegięte, to pewnie już byłby nerf, wiesz o co chodzi. To już byłby nerf, no ale... Słyszałem od swoich ludzi w klanie, że WG zrobił pokazowy filmik jak pomidory na kołowcach versus fiolety na TSLT wygrywają z kołowcami. Tak, był taki filmik i w tym filmiku było widać, że gracze na kołowcach są bardzo słabi. Bardzo, bardzo słabi. No nie wiem, co ja mogę ci powiedzieć na ten temat. No problem jest taki, że słabi gracze na kołowcach sprawiają, że te czołgi nie wypadają fantastycznie w statystykach i Wargaming ich nie będzie nerfił. Rozumiesz, nie będzie ich nerfił przez to, bo statystycznie nie są dobre. Są ok. Jest to dość, no niefajna sytuacja. Aha! Tym go nie pokonamy w garnek. Aha.
Nie przebiłem tego garnka. 50 TT. I tu nie chodzi o to, że wiesz, ty tego nie widzisz, ja tego nie widzę. Przecież ja jestem świadomy, dobrzy gracze są świadomi tego, że dobry kołowiec zjada nawet dwa normalne czołgi lekkie. Więc czy ja na przykład widzę problem? Ja nagram o tym film. Oczywiście, że ja widzę problem. Uważam, że to jest debilne. Powinien być jak najszybciej jakiś patch, który znerfi to gówno. W końcu, ale fajnie, że go zdjąłem. Super się cieszę. Ale no Wargaming tego raczej nie zrobi. Dobrze, niech on się wystrzela. Niech on się wystrzela. Dobra, wystrzelał się, zabijamy go. Panowie, wyjeżdżamy. On już nie ma pocisku, panowie, on ma 4 pociski, już możecie go zabić, serio. Panowie, śmiało. Śmiało, panowie, serio, on już nie ma broni. Nie ma broni, serio, serio. Teraz to jest pikuś. Masz jakąś wadę wzroku? Tak. I mózgu. Brak. Więc nawet nie jedną. Nawet nie jedną wadę. Żeby go zdjąć, pojadę od góry. Tutaj pojadę tędy. Aha. Aha. Odsuń, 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 odsuń. No. O, bobok. Menda. Menda jedna. Mają grille 15 niewykryte. Ciekawe, gdzie mierzę. Na pewno nie tu. Na 1,000,000%. Nie, no absolutnie. Absolutnie, na pewno tu nie mierzę. W życiu. Gdzie? Na pewno tu nie mierzę. Jestem wykryty, nie wiem jak. Nie wiem przez kogo. Ale wygląda to dziwnie. LOL? Czemu to nie weszło? Co jest? Ej. What the hell? Co to było? Dziwne to było. Dobra, ładuję. Jaką? Nie wiem. Astygmatyzm. I ileś tam. Jeden coś. Sia multi, to sprzedasz mi to konta, jakoś zrobisz dwururkę, jasne. Cześć Zeus Simon.
Dlaczego Wargaming nie robi tego w stosunku 1 do 1, czyli jeden kołowiec na jednego kołowca, a nie jeden kołowiec na normalnego lighta? Dlatego, że Wargamingowi zależy na tym, żeby jak najszybciej wystartować bitwę, a nie na tym, żeby drużyny były dobrze dobrane. Rozumiesz? Czy dalej masz...
N w World of Tanks pojazdy powinny jeździć na gąsienicach, które można zniszczyć, a nie na kołach, które są pancerzem. Irytacja jest na maksa. 10 zł.
Wiem. Wiem. Rozumiem. Zgadzam się. Uwierz mi, Andrew Pera, że ja nie jestem pomysłodawcą tego fantastycznego pomysłu strzelania w opony za zero. Nie jestem. Nie zależy mi, aby kołowce były dobre. Nie zależy mi. Bym się ucieszył, jakby je zepsuto jeszcze. Tak w ogóle, żeby nikt tym nie grał najlepiej. Bym się mega happy cieszył. Ale to niestety nie jestem osobą decyzyjną od takich kwestii. A chciałbym, a chciałbym. Chyba wyciąg robię. Chyba robię wyciąg. Ja no żartuję, pewnie coś się zaraz wydarzy. Art za 1000 albo coś. Albo jeszcze coś innego pięknego się wydarzy. Muszę bronić bazy według mnie. Bo tak trochę jest dziwne to, że nikt nie kapuje. Nie wiem, co oni robią. Patrzę, czy jestem wykryty, wiecie? Niepokoi mnie to, że mogą wjechać na kapa. Ale niepokoi mnie to też, że jadę magazynkiem sam na nie wiadomo co. Rozumiecie, na czym polega problem? Mogę jechać teraz pod dwa magazynki. Włoską Panterę i T57. Ja nie wiem, w co ja się wpakuję. Skoro oni kapują, ja nic nie muszę. Ja mogę. Ja nic nie muszę. Więc czy jest sens jechać, skoro nie muszę jechać? Muszę bronić bazy. Ale nie muszę jechać i ryzykować zgon, kiedy oni stoją. Z góry lepiej widać.
O kur... Double. Double cap. Nie mam wyboru. Muszę. Muszę wykonać ruch. Nie mogę jechać od środka, bo Lewandowski się obróci, albo Grill, albo Arta i ginę. Pytanie, czy nie kapuje Arta. Kolejne pytanie. O kurna. Muszę wracać, bo nie zdążę. Szkoda pocisku. Jedzie po mnie T57, na pewno pojedzie po mnie T57. Na 100% jedzie po mnie T57. T57 będzie po mnie jechał.
Andrew Pyra Multi, żeby było śmiesznie, zagraj samochodzikiem i pokaz, jaki jest top. 10 złotych.
Nie ma szans. Odcina mnie Lewandowski, chciałem go zdjąć, ale nie widziałem szans. No, szkoda.